Zaczniemy sobie oczywiście od euro-dolara. Mamy tutaj interwał miesięczny. W zeszłym tygodniu cena zareagowała w ważnej strefie. Jest to strefa mierzenia sześćdziesiąt jeden i osiem oraz sto dwadzieścia siedem i dwa. Mierzenie sześćdziesiąt jeden i osiem wynika z tego całego ogromnego ruchu wzrostowego, natomiast mierzenie zewnętrzne sto dwadzieścia siedem i dwa z jednej z tych fal wzrostowych. Także no, nie jest to miejsce obojętne. Widzimy, że jakiś cień został. Ostatni miesiąc zakończył się z cieniem, ten poprzedni miał, w ogóle nie miał cienia, dlatego może to świadczyć, że jakaś korekta może się tutaj budować. Natomiast no, jest to interwał bardzo szeroki i musimy sobie zejść niżej. Tutaj mamy interwał H cztery. Oczywiście w dalszym ciągu, czy to na D jeden, czy H cztery, znajdujemy się w silnym trendzie wzrostowym. Natomiast na H, na H cztery widzimy, że rynek tutaj zaczął nam ostatnio konsolidować. Zejdźmy jeszcze niżej. Można tutaj próbować rysować formację chociażby trójkąta. Widzimy, że jesteśmy nieco powyżej. Może to świadczyć o tym, że rynek chce atakować na jeden czternaście. Natomiast ja bym tutaj zaznaczył właśnie gdzieś okolice dołków, czyli dwanaście sześćdziesiąt i właśnie górne, górne poziomy, czyli poziom jeden czternaście zero zero. I dopiero wybicie z tego tak naprawdę może zdecydować o dalszym kierunku. Tutaj cały czas poruszamy się w konsolidacji jedną taką geometrią, którą na pierwszy rzut oka widać. Zaznaczę kolorem niebieskim. Czyli tutaj mamy falę A B i falę C D i to by były okolice jeden trzynaście osiemdziesiąt trzy, także pod tym okrągłym poziomem jeden czternaście zero zero tutaj można jakąś pierwszą reakcję ceny obserwować. Natomiast no, tak jak mówię, dopiero wybicie powinno nam tutaj zdecydować o jakimś większym ruchu. Możemy zmierzyć sobie również tą korektę, która ostatnio się budowała, korekta na trzysta dwadzieścia pipsów i szukać potwierdzenia w siatce Fibo. I tak przy ostatnich dołkach, czyli jeden dwanaście sześćdziesiąt, mamy mierzenie pięćdziesiąt procent. W przypadku, gdyby dzisiaj doszło do, do wybicia dołem, następny ważny poziom, mierzenie sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli poziom jeden dwanaście dwadzieścia sześć. Tutaj mamy również wcześniejszą reakcję ceny w tym miejscu, która pokrywa nam się ładnie z mierzeniem Fibo. Kolejny poziom, czyli jeden dwanaście zero zero, dwadzieścia pipsów niżej, kolejne ważne wsparcie. Natomiast gdyby doszło do, do wybicia górą, czyli do wybicia poziomu jeden czternaście zero zero, tutaj możemy wyznaczyć szerszy układ korekty prostej. Wyglądałby on w ten sposób. Siatkę Fibo również możemy rozciągnąć tutaj już od ostatnich, ostatnich szczytów. Również widzimy, że w okolicach jeden czternaście zero zero mamy mierzenie pięćdziesiąt procent, czyli również będzie to ważny opór. Natomiast następne oczywiście mierzenie sześćdziesiąt jeden i osiem, później okrągły poziom jeden piętnaście zero zero i nasza potencjalna korekta prosta jeden do jeden. Ona wypada w okolicach jeden piętnaście osiemdziesiąt, troszeczkę odległe miejsca, natomiast o tym w przypadku większej korekty wzrostowej musimy pamiętać. Tutaj jeszcze ważna, ważna rzecz, na mierzeniu sześćdziesiąt jeden i osiem widzimy wypada zasada zmiany biegunów. Zwróćmy uwagę na reakcję ceny w tym miejscu szesnastego, szesnastego stycznia. Także w przypadku wybicia do góry to miejsce oddalone sześćdziesiąt pipsów wyżej, ważny poziom jeden czternaście sześćdziesiąt.